Cześć! Kolejny odcinek na temat przeszkód. Przeszkód, jakie możemy napotkać na drodze do osiągnięcia celu. I teraz NEGOCJUJ z oporem do działania. Właśnie, wielokrotnie wyda- zdaje, zdarza się, że po prostu jakiś dziwny opór nagle nas atakuje. Jak podejść do te- tego oporu, aby po prostu nie blokował nas przed działaniem oraz dlaczego nie działam? Można sobie czasem zadać takie pytanie. Przecież masz wyznaczone cele, wiesz, dlaczego chcesz je osiągnąć, no i nie, nierzadko masz wyznaczony plan. I co dalej? Otóż opowiem to na przykładzie historii. Zarządzając projektem, który był za około kilkaset tysięcy, miałam kolegę, architekta Marka, który miał zaprojektować usługi warstwy pośredniej. No i kilka razy nie udało mu się na czas tego zrobić, no i przekładaliśmy termin. Aczkolwiek no, po jakimś dłuższym czasie zrobił to, co miał zrobić, ale później okazało się, że były w tym błędy. A w czasie, gdy, jak on tłumaczył to, że nie, nie wykonywał tego na czas, no, zdarzały się zawsze jakieś ważniejsze błędy, którymi musiał się zająć. Po drugie, no, nagle jakiś inny projekt był ważniejszy. Tak naprawdę ciągle okazywało się, że musiał coś innego robić, ważniejszego niż moje zadanie dla, dla mnie, dla mojego projektu. Czy nie wydaje Ci się to podobne? Podobne do życia, gdzie właśnie masz opór przed działaniem i wszystko robisz, żeby tego nie robić. Czyli można sobie zadać pytanie, jak w końcu podejść do tego oporu? No, NEGOCJUJ z oporem, czyli ja bym podeszła do tego jak do negocjacji, czyli nie argumentujemy, dlatego że ja argumentowałam tego, argumentowałam temu koledze, mówiłam dlaczego, po co i w ogóle on wszystko to rozumiał, ale i tak nie działaj. Czyli spójrzmy z drugiej strony, zacznijmy zadawać pytania, czyli dlaczego nagle pojawia się ten opór, co mnie powstrzymuje przed działaniem, czy w ogóle umiem takie rzeczy robić, bo jeszcze nie dokończyłam tej opowieści. Okazało się, że po prostu on nie umiał tego zrobić, popełnił tyle błędów, że musiałam wynająć innego architekta, który zrobił mi poprawki do tego projektu. Tak więc on po prostu tego nie umiał, bał się, że zrobi źle, no i w końcu przyparty do muru zrobił to, ale z tak dużą niechęcią, że no po prostu były błędy.
Zatem następny raz, gdy poczujesz opór przed działaniem, zrób tak. Rozpisz sobie trzy punkty. Pierwszy punkt to będzie działanie, czyli jakie działanie czujesz, że przed jakim działaniem czujesz opór. Druga rzecz, opisz ten opór, jak on się ujawnia. W sensie, że robisz inne rzeczy w tym czasie, po prostu nic nie robisz, no różne mogą być rzeczy. I trzeci punkt, napisz sobie pytania, czyli pytania związane z tym oporem, dlaczego nie działam, co, co, yy, co mnie powstrzymuje, czy wierzę w to działanie. Czasem wydaje nam się, że po prostu nie robimy czegoś, bo po prostu nie wierzymy w efekt, że zrobimy coś dobrze. Albo czy coś mnie przeraża w tym działaniu, bo może się wydarzyć, że po prostu to jest zbyt trudne dla nas w danym momencie. Trzymaj się, Marta Markiewicz, cześć.